Już Krzysiek. Tak?
Tak, i teraz.
Dobra.
Stójcie, no nie.
Och, jakie poświęcenie.
O, jeszcze poczekaj, kurczę.
No dobrze, no wrzucimy tego.
Ale ładny ten, ładny ten.
Ładny ten okoń.
No, ładny.
Schowajmy go, kurczę, bo tu pan jest tego, z kamerą.
Po co on? 3,020.
Pięknie.
0,20.
0,20. Mirek, tak jak ja ci mówię.
3020. Tak jest.
3,
A to
0, 20.
3,020.
Tak.
Proszę bardzo. Tak pisać, tak?
Tak, tak, jak podaję.
Tak, tak.
Bo jak ja ci powiem 3200, to będzie co innego. Bierzesz go?
Wezmę go.
Dobrze.
Nie. Tu Krzysiek, tak?
Tak.
Dobrze, ja cię
Janaszczyk Krzysztof. To będzie na dole, wiesz, to tu
Czekaj, czekaj. Nic nie zostało. Dobrze.
Dobra, chodź.
Naciśnij. Naciśnij.
Tak, jak podniesie to
No, to będziesz miał na kamerze będzie naciśnij.
Teraz idzie.
Nie, panie Andrzej, jak pan chce zabrać, to można 3, 3, 910. Jak chcesz zabrać, to tam.
Tak, to tam do wagi, do faceta.
Pasztety tu łowią nawet.
O, siata się podarła.
Później się.
No a później kurczę. Ej!
4, 0,
4
0, 20.
4 0 20.
Tak.
0,20.
Kolega się nazywa? Reich.
Reich Jan.
Ja.
Razem z soczem czy bez?
Może być soczek. Ja mam większy, to akurat.
Ja pudło się nie załapał.
Patrz.
No.
Właśnie to się
Widziałeś jakie poświęcenie?
No.
Nie darował później.
No byśmy powiedzieli, no tak. Półtora by.
4850.
Nie, nie. 2 300
No Przemek, zaokrągli do góry, no.
20 na korzyść. 2 320.
Powiedział 2 330.
Woda?
No woda.
Ten tu kurde.
Walić. A mura se wezmę jednego.
3020. Dobrze, dobrze, wrzucamy.
Po ile jest?
Nie wiem po ile, na razie wrzucaj. Na razie jest nieważne po ile, dowiesz się.
Ja jednego biorę, widzisz.
Ja też jednego.
Po 12 są.
Tego biorę chyba. Tego linka od razu do wody, nie? O, amurek ładny.
Chyba na raz pójdzie. Myślę, że na raz. Nie ma 12 kilo. Wytrzyma wagę.
6,70.
No czekaj, czekaj. 6 700. Tutaj, bo ryzyko było tam. Prawie mi pływał.
No.
Tak, tak, mówiłem, żeby brać. Każdy po numerku. Każdy po numerku i do domu.
Nie, 6, 7. Na razie
To będę trzeci. 2 880.
Centrali.
4830.
Ci dam 4800.
No zobaczysz, Zbyszek.
3 820.
W życiu nie.
4830.
3 820.
0.
Zbyszek, ale mielimy no mniej więcej równo, że mi
4 340. Jeszcze raz.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
się pomyli. Cicho, bo to rośnie waga.
Rośnie.
Może urosnąć.
4380 będzie. No.
Przemek.
4 340. Chciał taką wagę ma.
Panowie, ostatecznie.
Jeszcze? Nie, nie, nie. Oj. Zaraz, zaraz. Nie, bo tu bez pary robi. 660.
A czy to nie ma sieci dzisiaj?
Proponuję na dwa razy.
Wojtek, wiesz co?
Chociaż jeszcze tego małego daj.
Ale ty to oszukanie jest.
O kurczę. Ile było?
Gdzie jest ta waga?
400.
Tam jest, o Jezu.
Akurat miałeś, zdążyłeś.
Czekaj, daj no jeszcze tego amura.
Popatrz.
Nie no.
Nikt ci tak nie dokopie jak najlepsi koledzy.
Za jednym razem.
Wojtek, nie składaj tego, to weźmiesz tam na wagę, jednego wezmę do domu, tak.
A to ja reklamówkę ci dam.
Aha.
9, 0, 10.
Dobra, jedziemy. Słuchajcie, nie rozdzielam to tego później sobie odhaczę, bo żeby nie robić już bałaganu.
Tak. Nie, dobrze, ten tak nieważne. Dziękuję wszystkim za przybycie. Dzisiaj walczyliśmy o ten puchar. Aczkolwiek mój puchar. Ufundowany oczywiście przez koło WSK Kalisz. Dobrze. Dzisiejszym zwycięzcą okazał się Kuś Wojciech. 9, 0, 10.
Brawo, Wojtuś!
Gratuluję i zapraszam.
Brawo.
Też może uścisk prezesa. Proszę bardzo.
I...
Skarbnika.
Nie, już.
Sekretarza, komendanta.
Do mnie później jak nagrodę.
To jest najważniejsze. Autografy.
Pozwoliliśmy sobie podzielić, że to jest dla strażników w sumie, a z zarządu są zaproszeni goście, więc podzielić te nagrody. Zapraszam. Z mojej, nie wiem jak to woli, ale mojej lewej ręki, bo ja wolę lewą rękę.
Wojtek, weź telewizor. A ja sobie wezmę z tym.
Spinning, tak?
Drugie miejsce Dominia Gandrzej, 6700.
Podpisz od razu tutaj.
Brawo!
Gratuluję. Pierwszy ze strażników. I zapraszam na prawą stronę. Ja sobie tu stanę.
No, pokaż no się.
O.
Tam.
Najpierw wybierz sobie, a później...
Telewizor, telewizor.
Krzysiek chciał podziękować.
Termos zajmował.
Weź termos!
Co chcesz, no?
Ja zapraszam za rok.
Za udane zawody w takim razie.
My dziękujemy.
Myślę, że będzie to tradycją, ale myślę też, że będziemy pracować tak. No.
Gratuluję jeszcze raz.
Lepiej, lepiej, bo jeszcze nie jest to, co
A
A słuchaj, no Przemek, a jak tam na tej okręgowej?
byśmy chcieli, no.